Siemanko, widzę, w dzisiejszym odcinku jest ze mną.
Lucjanek dwa tysiące dwieście dziesięć.
Tak, i dzisiaj będziemy otwierać darmowe dropy star, więc tutaj musimy wejść.
Aż pięć, bo tak wygłosowali, znaczy tylko ja głosowałem.
Tak, mieliście godzinę na głosowanie, ale nikt nie zagłosował.
I tylko ja.
No, a, a więc y, wchodzimy tutaj i za te punkty, tysiąc sto mam ich.
Bo to jest takie bardzo ważne, że tutaj jest taka ten...
No, otwierę sobie...
Dropy.
Tak, dropy star. Chciałem ogólnie błyskotki, ale otworzę sobie dropy star. Tak, tak wygrałem głosowanie.
Lucjan tak zdecydował.
Free dropy star. Open Brawl Stars.
I dostaniesz? Powinieneś dostać.
No, tak.
Du, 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 du.
Tu macie kod Q R na free emotkę jajcarza.
<laughs>
Yy, tak, free emotka jajcarza, bo może wam się spodobać. W następnym odcinku wam dam jeszcze jeden kod Q R.
um,
Co? Nagroda wygasła X D.
o!
O, nagroda ok.
Dobra, mamy to.
Dobra, mam pięć dropów star. Pierwszy rzadki.
Rzadki. Ej, ten będzie bardzo rzadki, potem epicki, potem mityczny, potem legendarny.
Bardzo rzadki, zgadłeś.
Jak będzie epic?
Epicki?
X D. Co jeden coraz wyższy jest.
Dobra,
Dobra. A teraz akurat nie.
bardzo rzadki.
I proszę legendarny, proszę zostawcie łapkę w górę dla farta.
Tak, zostawcie łapkę w górę, był teraz legendarny, uwaga! Bardzo rzadki niestety.
Ajajaj. Oj.
Słaby dropik, słaby.
No. No i...
I nie zostało mi tylko sto punktów. Zobaczmy, czy mogę coś za to odebrać.
Nie wydaje mi się.
Też mi się nie wydaje, no chyba że jednego dropa star.
Hmm. Maybe. Może akurat będzie legendarny.
Może, może.
Ja zbieram na legendarnego dropa. Ogólnie.
Aha, jeden drop star za tysiąc punktów. Znaczy za dwieście.
Hm.
Tutaj mamy misję ogólnie.
Hmm.
Ogólnie tutaj mam wszystkie misje wykonane.
Możecie napisać w komentarzu, czy widzieliście ten nowy odcinek Minecraft Survival.
Tak. Musicie to zobaczyć.
Fajnie wyszło.
No, a tutaj zobaczmy tą czapkę, o co z nią chodzi.
Chyba można ją wygrać w jakimś tym.
Muszę mieć tysiąc sto punktów, okej?
Chyba jakieś losowanie będzie.
Okay? Czekajcie, nie wiem, o co tu chodzi.
Też nie wiem.
Będę musiał sobie to wszystko przetłumaczyć. No co, widzimy, no to widzimy się kiedyś, widzimy się na innym odcinku, pa pa.